Chcę dzisiaj Siegodni rozkazać tobie spowiedź. A może jeszcze więcej o Jak przeżywać spowiedź, to my często możemy traktować spowiedź jak tylko jakieś oczyszczenia. Wchodzimy w grzech, mu, po tym idziesz i otrzymujemy oblekszenia, otrzymujemy obrobaczenia grzechów Bożego Bożym ale możemy własne traktować też spowiedź takich jak oczyszczenia, co też jest jakaś, jakaś czastyna, i własne taństwa, ale nie jedyna. Państwo pokajania kleczy nas do nawrócenia Do tego żebyśmy my wchodyły też w jakiś pokutę, w jakieś, w jakieś no, takie momenty, które jakie nam pomogą, przybliżyć się do Boga, to to być się, buty bliższe do niego. I cech borotwa każdego z nas, my tak, no griszymo. my e, chociaż mają mocy postanowu nie powertatyć się do tych grzechów, często po tym z do nich, to tak dzieje grzech, taka, taka jest nasza nasza preroda. I w porodwi e, właśnie do tego nabliżenia do Boga, do widknięcia grzicha może, może być jakieś różne formy pokuty, jakim jest. No, віддати щось навіть добре для того, щоб, щоб наближитись до Бога. Церква говорить про три речі, які, які формами покути: це піст, молитва, милостиня. Але також в нашому сьогоденні можуть бути такі моменти, в яких ти я no, відмовляємося від чогось доброго, свідомо, роблячи це для того, щоб. To właśnie no, ten czas daty na modlitwę, żeby być bliżej Boga. I na skiki, Bóg będzie dawać swoje łagodę, wchodząc w takie formy pokuty, odbogacając від, od czegoś, możemy nabliżać się do Boga. I dla Boga też będzie to znakom, że, że chcesz wchodzić w nawrócenie, w przebicie swojego życia. Jest jubilejny rok, gdy cerkwa zaprasza nas do do tego, że mamy otwarte drzwi Bożego serca i możemy mieć tę nadzieję, że chodząc czy też w w tę pokutę, w nawrócenie, możemy odnowić swoje swoje z Bogiem. яке руйнує гріх які вас не гріх які вас віддалає нас від бога